Mam sobie wyobrażać tę przestrzeń, ten żywioł, czy ten byt, gdzie ty teraz jesteś? Patrzę na to samo, na co kilka miesięcy temu i przez 60 lat przedtem patrzyliśmy razem i widzę co innego. Wisła płynie i niebo się smuży obłokami, promieniami, wspomnieniami, czuciami, ale tylko po wierzchu, bo tam gdzieś głęboko na dnie leżysz ty w swoich najlepszych, ciągle jeszcze nowych bucikach, w twoim najlepszym ubraniu i z różańcem z czarnych i białych kryształków, który 2 lata temu podarował ci Jan Paweł II. Czy te kryształy nadal błyszczą? Czy to jest okup za tę straszną krzywdę? Na początku marca 1984 roku leżałeś w klinice rzymskiej na łóżku z wysoką kratą z boku, żebyś nie uciekał od śmierci. Uciekałeś, zrzucałeś prześcieradła, koce, kurczyłeś nogi do skoku. Perswadowałam, pytałam, dokąd, po co? Nic cię nie boli, śpij. Zasypiałeś. Przyszedł dzień odlotu do Polski. Starannie ubrany, małomówny, bez uśmiechu, odtrąciłeś włoskiego pielęgniarza, wielkiego chłopa, z taką siłą, że się zatoczył, bo nie chciałeś słabości. Nienawiść do śmierci była jeszcze silna w twoim ciele. W samolocie zasłabłeś. Pomagał ci nasz syn i polska pielęgniarka powracająca z pielgrzymki. W Lublinie powiedziałeś lekarzowi: z Lublina wyszedłem, do Lublina wracam. Jakiż to skrót lakoniczny. Historia 3 pokoleń, lat 60. I wcale nie chciałeś, żeby ta historia skończyła się w lubelskiej klinice. To miał być przystanek na drodze do kazimierskiego domu. A przystanek okazał się ostatnią stacją.